O, i znowu mi tu nie uciekł przeciwnik. Ale jak mówię, nie będę z tym walczył. No i także zauważcie, że jeżeli no spotkamy Talaramę, to będziemy mieli całkowicie będziemy mieli uzdrowienie. Mamy maksymalną ilość punktów zdrowia i także punktów psychicznych, czyli zupełnie jak wizyta u Franka albo dobra drzemka. Czyli no wielkie dzięki Małpi Mistrzu. O, tu już jest wyjście stąd. Ale jak mówię, jest jeszcze jeden przedmiot, który, no, na którym mi no odrobinkę jednak zależy. I go jeszcze przeszukam, a czy, a czy poszukam, przeszukam jaskinię i może go znajdę. Eee, kurczę, z, którą, z, z którego teraz wyszedł przejścia? A, dobra, idziemy w lewo, kurczę. Jakoś nie mam ochoty się zatrzymywać i się zastanawiać, po prostu pójdźmy naprzód. O, to już jest... Yy, które trzecie to jest? Czy nie? A, tu mamy dwa, dwie skrzynie, tutaj z kolei mamy jedną małpę i za nią chyba był Talah Rama, więc no niechcący do, do niego, żebym jednak e, znowu przy, przyszedł. Jejku, teraz no to pytanie podstawowe. Gdzie może być ten ostatni przedmiot? Znaczy jeden z tych czterech lepszych, o których mówiłem. No bo tak, znaleźliśmy już neutralizator, mamy to, torbę dragonitu, mamy ognisty brelok i jeszcze jeden przedmiot, który można tutaj znaleźć, taki dobry. Jest to głodny wysysacz zdrowia, oczywiście lepsza odmiana zwykłego wysysacza zdrowia. Więc no wypadałoby go w miarę, w, tak w miarę mieć. Okej, to jest kolejny taki prezencik, e, ślepa uliczka. Więc znowu zawracamy, jak mówię, tutaj cały czas albo w lewo, albo w prawo, albo zawracamy. A tu był chyba Talah Rama? Czy nie? Widzicie, moja pamięć jest e, czasami dobijająca. Sprawdźmy to. A nie, to były te dwie małpy mniej więcej ta, która chciała sobie ogon zmierzyć. Więc znowu musimy zawrócić. Teraz przejdziemy w lewo. Rany, gdzie może być to ustrojstwo całe? No i obym miał, miał jeszcze miejsce w plecaku, bo naprawdę jakbym nie miał. No, mamy akurat jedno ostatnie. Czy to jest to? Tak, to jest to przejście. Unki, uki, uki. Kocham hamburgery. Unki, unki, kie. Małpa obok, obok mnie też lubi hamburgery. Uuu, unki, kie, uki. Jeżeli masz hamburger, to dasz mi go?
Trzymaj. Unkikie, hamburger! Uki, uki, uki. Małpa obok mnie jest moim bratem bliźniakiem. Właściwie to chyba wszystkie e, małpy tutaj są takie same. Bo wszyscy to jedna wielka rodzina. Oczywiście. Okej, to jest e, ten przedmiot, o którym mówiłem. A czy on jeszcze teraz jest e, tak naprawdę zniszczonym... E, znaczy tub ma wiele znaczeń, ja to tłumaczę osobiście jako zniszczony przewód, albo zepsuty przewód. I jak mówiłem, z tego powstanie głodny wysysacz zdrowia. Kolejny dobry przedmiot dla Jeffa, w który on naprawdę powinien się wyposażyć. Ale skoro mamy już wszystko, możemy śmiało iść. Tylko jeszcze no dam to właśnie Jeffowi. No i w końcu możemy stąd wyjść. Z dala od tej muzyki przeklętej. Okej, to chyba ta mapa chciała od nas, raczej chciała nas czegoś nauczyć. Hikiki! Idźcie za mną! Tędy droga. O, żadnych kretów, okej. No i mamy, jesteśmy na asfalcie. Tu mamy. Kia, kia, kio, kio. Okej. Teraz wam e, zrobię demonstrację. Kia, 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 kia. Jeżeli nauczysz się tego, to e, pójdziesz wszędzie, gdzie ty wszędzie, gdzie przedtem byłeś. Kia, kia, ki, ki, ki. Możesz tam iść natychmiastowo. Kiaki, kiaki. Jednak tej umiejętności nie można z niej korzystać, kiedy jest się w pokoju lub w podziemiach. A więc teleportacja, tak? No, to nam no na pewno ułatwi robotę. Skoro możemy na przykład, nie wiem, stąd na przykład od razu sobie iść do Onett na przykład. Nie, może, nie musimy tam iść cały czas drogą powrotną, tam autobusami na piechtę. Możemy sobie te, zrobić teleportację. No i problem z głowy właściwie. Ukie! Wow, ukie znaczy aż tyle? E, w, przyleciałem do Fourside i powróciłem. Kia, kia, kia! Pokazałem wam podstawy, podstawowy, prosty kurs oczywiście. A także możecie sobie zwiększyć prędkość, jeżeli skręcacie. A oczywiście, jeżeli macie wystarczająco miejsca wokół siebie. Ukikie! Okej, czemu wy nie spróbujecie, młodzieńcy? Ness nauczył się, jak korzystać się z mocy psychicznej teleportacji. Super sprawa. Kiaho! Świetnie, okej! A teraz nauczyciel wraca sobie do domu. I tak. Mamy nauczoną teleportację alfa.
Zaraz wam pokażę, jak działa. Tak, ona kosztuje ty-, tylko i to tylko dwa punkty psychiczne, więc no to jest naprawdę mała cena za taką teleportację. I tak, możemy iść do wszystkich miejsc, gdzie przedtem byliśmy. Mamy Onett na razie, Tucson, Fritz, Saturn Valley, Fourside i także nawet Winters. Jednak do Winters, znaczy... A czy możecie się tam teleportować i kupić sobie lepsze bronie dla Nessa i Jeffa, jak się nie mylę? Jednak ja tego nie będę robił, nie potrzebowałem nigdy te, te, stamtąd broni kupować, więc no po prostu pójdźmy do Fourside. No i tak właśnie widzicie, że próbowa-, próbowałem skręcać. To była właśnie, pokazałem wam, jak wygląda nieudana, nieudana próba teleportacji. Jak mówię, możecie skręcać, ale ogólnie no polecam jednak szukać prostych dróg, na których no przeszkód nie ma. No i tylko, no, no i na nich najbezpieczniej naturalnie jest no gdzieś się przyteleportować. No i jak widzicie, jesteśmy w tej chwili w mieście Fourside. Znowu. Ale co my tu zrobimy? No, wypadałoby chyba pomóc tamtej całej słudze Mono-, Monotoliego, która no cały czas szuka tego jogurtu o smaku pstrąga. A jest ona, tak pamiętamy, ona zawsze tutaj cały czas stała przed domem towarowym, tam też tutaj jest budynek, budynek Monotoliego, burmistrza Fourside, więc to jest ona. Pytałem się wokół o jogurt o smaku... o smaku pstrąga, ale... Co? Ma, masz się wytwarzać jogurtów? <laughs> Jogurt dispenser. Tak już to sobie wyobrażam, tak chodzi po mieście i need a yogurt dispenser here, need a yogurt dispenser here, need a dispenser here, need a dispenser here. <laughs> Mogę go mieć? Zanim mogę odpowiedzieć, ona zabrała od ciebie wytwarzacz jogurtów. A teraz mogę zrobić dla moich gości jogurt o smaku pstrąga. Jesteście tacy, jesteście tacy mili. Jesteście tacy mili. No, ona nas do tego zmusiła niestety, znaczy może i stety. A więc zrobię też trochę dla was. Moje pomieszczenie jest na czterdziestym ósmym piętrze. Nie zapomnijcie tam wpaść. O, słyszałem za pierwszym razem. Więc tak, teraz no spróbujemy sobie wejście na szczyt tego całego budynku Monotoliego. Okej, jeszcze raz ta winda. No i to, no i ty przestań się gapić na moje biodra, co? I Ness znowu się odwrócił. A czy serio, ta facetka ma farta, że Ness nie jest zombie? A wiecie, a wiecie dlaczego? Bo gdyby był zombie, to by wpatrywał się w jej biodra. I tutaj mamy drugą windę. I kolejną panią, która właściwie wygląda tak, wygląda tak samo, też ma pewnie duże biodra. Cii, cicho! Czy, czy ty jesteś Ness? Sługa pana Monotoliego, Monotoliego Electra powiedziała mi o tobie. Zabiorę was do biura Monotoliego na czterdziestym ósmym piętrze. Tylko wy możecie tam iść. No ale ona no, jakichś kompleksów nie ma.
Jednak mimo tego Ness jednak się odwrócił. Ciekawe czemu. Okej, to jest czterdzieste ósme piętro w budynku Monotoliego. Gdzieś tutaj jest jego biuro. A co to jest? Proszę podać sekretny kod. Podaj kod, dziesięć sekund, dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I walczymy. Oczywiście, oczywiście my tego kodu nigdy nie poznamy i nie ma, nie ma możliwości go podania. I w-, zawsze po prostu będziemy z nimi walczyć, z swoimi przeciwnikami. Są to strażnicze roboty. I ci goście są całkiem, no, groźni, biorąc pod uwagę to, że potrafią oni, e, zawołać inne roboty do walki. Także mają, no, całkiem dobry atak, e, promieniem. A co, co najgorsze, te roboty potrafią strzelać butelkowymi rakietami prosto w nas. Więc jak mówię, ogólnie no, roboty są całkiem groźnymi przeciwnikami. No, ale też mają ruch, w którym nic nie robią. Tylko żeby on mi tutaj nikogo jeszcze innego do pomocy nie zawołał, naprawdę. No a doświadczenia też niemało tam, e, na, nam dają. O, kolejny robot nas ściga. A czy nie jestem pewien, czy te roboty możliwy jest, e, atak od tyłu, e, dla nich. Jak mówię, nie jestem tego pewien, nigdy nie próbowałem. Teraz no może przejdę górą, bo tam też, e, można parę... Wow, to było bezcelowe! Tak, e, ogólnie też możemy po-, tam parę innych rzeczy na tym piętrze znaleźć, jeżeli będziemy tam do kilku drzwi wchodzić. Okej, kolejny robot strażniczy. Proszę podać sekretny kod. Podaj kod dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. I walka. I miazga od Nessa. No to rozumiem, stary. I Jeff, level trzydziesty piąty, defensywa o jeden, szybkość o jeden, punkty zdrowia o dwa. A, okej. Okej, ślepa uliczka tam na lewo, więc my idziemy przez te drzwi. Tak, nie-, niektóre roboty można ich próbować unikać właściwie, ale no jakoś tak nigdy nie próbowałem właściwie, zawsze z, z, z każdym walczyłem mimo, mimo wszystko. No wiadomo, te roboty też jakimś no zawsze no całkiem niezłym zapasem, e, doświadczenia są. I mamy pomoc, o której mówiłem. Ines spudłował w najgorszej chyba możliwej chwili. I kolejny promień od, e, robota pierwszego. Drugi nic nie robi, całe szczęście. Oj, mamy robota C w walce. O, okej. Więc rokowanie beta, Jeff, strzelaj. O, całe szczęście, no nie atakują one jeszcze butelkowymi rakietami, które mówiłem, że one potrafią nimi w, e, w nas wystrzelić. No teraz pró-, próbowałem się ich pozbyć e, rokowaniem, no może teraz jakoś się wszystko będzie, pójdzie mi lepiej.
Ten cały czas robi tik-tak, tik-tak. No i po walce, no trzy roboty w jednej walce i wszystkie pokonane. Całe szczęście. No i całkiem niemało doświadczenia, no bo tam było na każdą postać się po siedem i pół tysiąca, czyli całkiem dobrze. Ale teraz może niech Jeff coś wypije, może proteinowy napój? Niech się uzdrowi. Teraz tam na górze. Tak, gdzieś tutaj też znajduje się pokój Electry, czyli tej całej sługi, która chciała jogurt. Oto mamy prezent za tym robotem. Proszę, podaj sekretny kod. Podaj kod dziesięć sekund. dziesięć, dziewięć, osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden.